Dlaczego uczymy historii w tak bezsensowny sposób? O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. Wiesz co, wykłady, o których często wspominam ostatnio, Johna Vervaeke otworzyły mi oczy na to, jakim problemem jest kwestia tego, jak nauczamy pewnych rzeczy. Bo jeśli chodzi o historię, to nie wiem jak dla Was, dla mnie zawsze najbardziej interesująca była ta część najnowsza historii, ta, która na nas bezpośrednio wpływa. Te wydarzenia, które czujemy, że miały wpływ, te wydarzenia, gdzie czujemy, że coś się zmieniło dla nas, teraz, tu i teraz. I im dalej wstecz, tym ciężej być tym zafascynowanym, tym ciężej mieć pewne połączenie z tymi wydarzeniami i z tym, jak one na nas wpływają teraz. I coś, co zmieniło właśnie to moje postrzeganie i coś, co teraz wydaje mi się, że jest kluczowe, jeśli chodzi o to, jak można ciekawie mówić o historii, ciekawie mówić o kluczowych wydarzeniach, to to, jak właśnie John Vervaeke w swoich wykładach Awakening from the Meaning Crisis łączy wydarzenia historyczne z psychotechnologiami, jak on to nazywa, czyli po prostu z takim paradygmatem myślenia, który na przykład dane wydarzenie zmieniło, które sprawiło, że mamy. Oczywiście to nie jest takie proste, jeśli chodzi o faktycznie zrozumienie też tego, dlatego być może nauczyciele w szkole, czy to nawet na studiach, gdzie faktycznie filozofię i różnych mm, myślicieli się wykłada, się naucza, y, wiesz, te suche informacje, gdy nie mamy świadomości, jak one wpłynęły na sposób myślenia, na przykład ludzkości, po, po tych ludziach, no to są dość puste. I jeśli chodzi o te psychotechnologie, to jest właśnie coś, co świetnie John podkreśla w tych swoich wykładach i gdy się nad tym zastanowisz, to to jest kluczowy element, którego powinniśmy nauczać, który powinniśmy podkreślać, jeśli chodzi o dane wydarzenie. Wspominałem wczoraj o Koperniku, o tym olśnieniu, albo raczej po prostu wyniku badań matematycznych związanych z tym, że to jednak Słońce stoi w miejscu, a Ziemia wokół niego krąży, nie odwrotnie. I to wydaje się taki fakt, ok, zmienił naukę, zmienił postrzeganie rzeczywistości, ale jak popatrzysz na też konsekwencje właśnie jeśli chodzi o psychotechnologię, czyli paradygmat myślenia ludzi, o tym, jak my jesteśmy w centrum, a nagle coś, co jest daleko od nas, jest w centrum. Jak my byliśmy ważni, a nagle coś gdzieś tam nie wiadomo gdzie jest ważne. Teraz w kolejnym wykładzie John Vervaeke mówił o Lutrze, Martinie, Marcinie Lutrze, <laughs> nie Martinie Luther Kingu, Marcinie Lutrze, tym, który przybił swoje postulaty na tabliczce, na drzwiach i nastąpił protestantyzm, podział Kościoła. Tutaj kolejny raz, wiesz, to wydarzenie naucza się w szkole, mówi się, że jest ważne, mówi się, że jest rozłam Kościoła, ale to jak ta, to myślenie Lutra też poniekąd wpływa na to, co robimy teraz, jak myślimy teraz, o tym już się nie mówi. Albo nawet chociażby o tym, jaką psychotechnologią odnawiającą nasz gatunek było podejście właśnie rozumienia naszego życia jako historii, w której partycypujemy, w której uczestniczymy. Jeśli chodzi o Stary Testament, o Żydów, o wyprowadzenie na przykład Żydów z Egiptu do ziemi obiecanej. Wiesz, to nie wcześniej nie było postrzegania narodu czy człowieka jako kogoś, kto prowadzi, to jest wewnątrz jakiejś historii, która ma się jakoś dobrze skończyć. Nawet to, co oczywiście uważamy, że to jest nam zagwarantowane, że to jest nasz gatunek, po prostu tak myśli i koniec, to nie jest to, że nasz gatunek tak myśli i koniec, tylko to jest kwestia tego, że pewne narody, pewni ludzie wymyślili te technologie, te psychotechnologie, można powiedzieć, że je sprzedali, można powiedzieć, że zmienili paradygmat postrzegania innych ludzi i tym sposobem potem z pokolenia na pokolenie mamy ten sposób patrzenia, ten inny sposób widzenia i to, jak to ogromnie zmienia perspektywę na pewne wydarzenie, jak to ogromnie zmienia perspektywę na to, jak dane wydarzenie, jak dana historia, jak dane odkrycie zmieniło nie tylko naukę w jakimś momencie, ale nasze postrzeganie świata, nasze postrzeganie sensu, nasze postrzeganie człowieka, w jakiej rzeczywistości żyje, egocentryzmu, altruizmu, siebie jako kimś, kto ma znaczenie wewnątrz jakiejś historii lub nie, człowieka, który ma agency, jak to mówi John Vervaeke, czyli ma wpływ na swoje życie, na świat na zewnątrz lub nie ma wpływu lub jest elementem po prostu przypadkowych sił. Wiesz, to wszystko ma ogromne znaczenie na to, jaką mamy siłę, motywację, jaki mamy sens w naszym działaniu. I im głębiej się nad tym będziesz zastanawiał i głębiej, im głębiej będziesz patrzył, jak też wydarzenia zmieniają sens, w jaki patrzymy na życie i na nasze działania i na to, kim jesteśmy i na naszą właśnie rolę, wtedy zobaczysz, jak niesamowicie ważne były te pewne historyczne chwile i wydarzenia. Bo o ile możemy pójść za Williamem Jamesem, możemy popatrzeć z punktu widzenia pragmatycznego, co opłaca się nam jako jednostkom na przykład wierzyć, wyznawać i tak dalej. I Ma to sens, ale jest to dużo trudniejsze do zrobienia w miejscu, gdzie paradygmat całej ludzkości jest zupełnie inny niż ten twój pragmatyczny, który chcesz stosować. Oczywiście tak jakby od nas zależy, my jesteśmy odpowiedzialni, jeśli już przejrzymy na oczy w tym kontekście, że widzimy te paradygmaty, widzimy te, te rzeczy, e, na przykład o których mówi John Vervaeke, te psychotechnologie, widzimy, skąd one przyszły, jak one się nabudowały, jaka jest ich historyczna geneza i możemy trochę bardziej świadomie myśleć w kategoriach tych, kiedy te psychotechnologie, kiedy te paradygmaty różne mały, miały więcej sensu, a kiedy mniej. I mimo że żyjemy obecnie w takim bardziej naukowym paradygmacie, czyli wszystko, co nauka powie, że tak, to jest super, wszystko, co nie jest badalne, jest trochę mniej super i to sprawia, że ten nasz, to nasze agency, o którym mówi John Vervaeke, przetłumaczyłbym to jako wpływ, to jest trochę od nas niezależne, jest dużo mniej znaczenia w tym wszystkim, co robimy, jest dużo mniej znaczenia w tym, gdzie próbujemy dojść, przez to właśnie, że z tej perspektywy tego środowiska powinniśmy skupiać się tylko na tych twardych rzeczach mierzalnych, badalnych. I jest tutaj ten problem, o którym John wiele razy mówi. Mówiłem, gdy mówiłem o tych wykładach Johna Vervaeke Awakening from the Meaning Crisis, mówiłem, że to może wpłynąć na cały kanał, całe treści, które będę robił dalej. I, i tak może się stać, bo tu e, odkrywam co wykład jakieś nowe rzeczy, e, bo ten świat, w którym jesteśmy, ma ten problem, że faktycznie gdy coś jest potwierdzone naukowo, to jest prawdą, możemy wyprowadzić równanie i ono jest twarde, tak zawsze działa, to jest prawda. Yy, tylko że nie ma tutaj ważnego elementu, który sprawia, że jesteśmy od tego trochę odcięci i trochę tracimy sens całego naszego działania. Nie ma partycypacji, nie uczestniczymy w tym, bo jak popatrzymy na na przykład postrzeganie właśnie Arystotelesa i ten, ten światopogląd, że żeby coś było prawdą, musimy być w odpowiednim stanie, musimy, czyli nie być pijanym, ani nie być na haju, musimy coś zobaczyć zmysłami, musimy mieć zmysłowo, zmysłowo musimy coś widzieć na przykład, że słońce idzie ze wschodu na wschód.
ze wschodu na zachód i musimy mieć jeszcze trzecie potwierdzenie u innych ludzi, czyli jak z kimś o tym rozmawiamy, to inni mogą potwierdzić, że też to faktycznie widzą i też to faktycznie tak działa. I przez to jest nasza partycypacja w tworzeniu tego świata, przez to on ma dużo większy sens dla nas, gdy faktycznie wyjdzie, gdy faktycznie coś potwierdzimy, odkryjemy. Podczas gdy w tym naukowym kontekście nasza partycypacja nie istnieje, bo gdy coś potwierdzimy matematycznie, to jest już koniec. Jesteśmy od tego odcięci, tak faktycznie nie możemy tego przeżyć, nie możemy tak partycypować. Rzucimy równanie, rzucimy coś, co działa matematycznie, to jest już fakt. Wszystkim to może zadziałać. I um, przez to, że nie mamy tego partycypowania, jak mówił John Vervaeke wiele razy, przez to, że ten światopogląd tak nas też daleko zaprowadził jako ludzkość, ale przyczynił się do tego kryzysu, który w tym, w tym naukowym, w tym nienaukowym kontekście, w tym nienaukowym świecie, w tym świecie, gdzie partycypowaliśmy, nie miał miejsca. Czyli tego kryzysu sensu, kryzysu znaczenia w życiu, znaczenia w tym, co robimy, dokąd idziemy i co próbujemy zrobić. Tak jakby jesteśmy teraz w miejscu, gdzie ponownie próbujemy odkryć to, dlaczego tak się dzieje. I te wykłady Johna Vervaeke to jest coś, co na pewno nas do tego zbliża. I polecam je jeszcze raz, ale wracając do głównego tematu, właśnie historycznie, gdybyśmy patrzyli, skupiali się trochę bardziej na tych psychotechnologiach, na tych elementach, które wpłynęły na zmianę naszego paradygmatu, patrzenia na świat, wtedy ta historia, nawet ta dawna, byłaby dużo bardziej połączona z nami teraz i mielibyśmy dużo większą chęć, dużo więcej przyjemności z nauki czy ze słuchania tych rzeczy historycznych, ze słuchania tych rzeczy, które się wydarzyły tysiąc lat temu, bo one mają faktycznie realny wpływ na to, co jest teraz, na twoje myślenie tu i teraz. Luter, który przybił te tabliczki, miał wpływ na to, jak teraz postrzegasz rzeczywistość, jak postrzegasz siebie w tym świecie. I nie wiesz tego zapewne, nie byłeś tego świadom i być może nie jesteś tego świadom dalej, ale gdyby historia była nauczana trochę bardziej mm, holistycznie, nie tylko daty i wydarzenia, tylko faktycznie nasz wpływ też na um, ten wpływ tych wydarzeń na nas teraz, wtedy na pewno byłaby po pierwsze dużo bardziej fascynująca, po drugie dużo chętniej byśmy chcieli do niej wracać i, i ją pochłaniać i dużo więcej mielibyśmy szacunku do pewnych wydarzeń, do pewnych historii niż obecnie mamy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław, Życie Poczciwe. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku.
vloga, a w poniedziałek w kolejnym odcinku recenzji. Mam nadzieję, że zdążę doczytać książkę, bo bardzo dobrą mam teraz książkę na tapecie, ale jeszcze tylko dwa dni. Nie wiem, czy zdążę ją doczytać. Najwyżej będzie obsyła w tym tygodniu w recenzjach. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe. Do następnego odcinka. Hej!